Witam serdecznie wszystkich. Dzisiaj chciałbym się przyjrzeć tematowi różnych wycieczek z dziećmi, które od dawien dawna chciałem kontynuować, jeździć sobie, poznawać najbliższe okolice Wrocławia. Wrocław takie miasto, gdyby co. Więc chciałem sobie tam z dziećmi jeździć w okolicach Wrocławia, bliższe i dalsze miejsca zwiedzać, bo tam jest co zwiedzać w tych okolicach Wrocławia, a także w zależności od możliwości, sytuacji, okoliczności i tak dalej, na różne dalsze wycieczki. Jak dzieci byłyby bardziej ogarnięte, mobilne, chętne do podróży, do zwiedzania, do turystyki i tak dalej. Więc to by było wszystko do uzgodnienia jak najbardziej. Ja tutaj nigdy nie widziałem żadnego problemu, jeśli chodzi o podróżowanie. Dlatego też na przykład mając taką bazę wypadową, wszyscy mniej więcej skojarzyliby, co to jest baza wypadowa, że stamtąd różne wypady turystyczne byśmy sobie robili, na przykład Wrocław, dość dobrze skomunikowane tutaj na Dolnym Śląsku do Czech, naszych sąsiadów można w miarę sprawnie, szybko przejechać przez granicę polsko-czeską, jak i przez granicę polsko-niemiecką, a i wyjątkowo sprawnie z Wrocławia do Berlina. Berlin, takie miasto, gdyby co, ok? No, więc z Wrocławia mniej więcej taki sam czas przejazdu byłby do Pragi, Wrocław-Praga. Pozdrawiamy niniejszym wszystkich mieszkańców Pragi także. Więc mniej więcej z Wrocławia jest taka sama ilość kilometrów i czasu podróży na trasie Wrocław-Praga, co Wrocław-Berlin. Berlin. Więc To by oznaczało, że z przyjemnością właśnie wziąłbym dzieci na wycieczkę do Pragi na 1 lub 2 dni. To w zależności od tego, jak tam małe nóżki chciałyby tupać i zwiedzać sobie, plecaczki podróżnicze, czapeczki z daszkiem, gdyby co. No więc to by zależało od dzieci, jak tam by tam te trudy podróży, trudy zwiedzania, chodzenia tam jakieś muzea, pomniki, place, gdzie są różne ważne osobistości historyczne, kto tam się zasłużył dla miasta, dla kraju i tak dalej. I oczywiście place zabaw, gdyby co, zwierzaki, koty, psy, chomiki, świnki morskie, więc byśmy do zoo sobie poszli. Na pewno w Pradze, Praga, takie miasto Praga, więc na pewno w Pradze, jak i w Berlinie jest zoo, są zwierzaki, więc spokojnie po prostu byśmy tam poszli i zobaczyli, co dałoby się gdzieś poukładać, zaplanować na drugi dzień wycieczki. Jeśli to, załóżmy, byłaby wycieczka tylko jednodniowa, albo półtora dnia, albo 2 dni, więc no to wszystko byłoby do ustalenia i nie byłoby z tym problemu. A tym bardziej, jak byłyby jakieś spotkania polonijne, spotkania Polonii w Niemczech albo spotkania Polonii w Czechach, Czechosłowacji albo na Słowacji. Czyli po prostu tutaj, gdzie z Wrocławia można w miarę sprawnie, szybko zajechać, tak żeby no jeszcze to sprawiło radość dzieciom, czyli tak nie za daleko i nie zbyt męcząca podróż z dziećmi z Wrocławia do Pragi czy do Berlina, aby spotkać się z Polonią. Polonia w Niemczech, Polonia w Berlinie. Niniejszym cieplutko pozdrawiamy Polonię w Niemczech. Tak samo Polonię w Pradze i Polonię w Czech Republik, w Czechosłowacji tak samo cieplutko pozdrawiamy. Więc chociażby nawet z tego punktu widzenia właśnie uważam, że byłoby zasadne, aby właśnie wziąć dzieci i na taką wycieczkę czy na eskapadę turystyczną właśnie udać się na przykład do Berlina na zlot Polonii z miasta Berlin i okolic, bo na pewno trochę tej Polonii polskiej jest w Berlinie i w okolicach Berlina, jak i w całych Niemczech, więc tym bardziej byłoby fajnie wziąć dzieci i żeby trochę świata zaczęły już poznawać, zaczęły się uczyć i tak dalej, że jest coś innego niż Polska, jest coś innego niż województwo zdolnośląskie. Zdolnośląskie, bo wiadomo, że Dolny Śląsk jest zdolny, ma dużo zdolności ten Śląsk, więc pełna nazwa własna byłaby Zdolny Śląsk, zdolny, że ten Śląsk ma różne zdolności i jest zdolny, więc mówilibyśmy Zdolny Śląsk, że jest coś więcej niż sam Wrocław, niż miasto, niż dzielnice miasta, niż województwo zdolnośląskie i tak dalej. I właśnie warto by było zobaczyć, jak żyją inne narody, chociaż troszkę oczywiście, na przykład Praga i okolice Pragi. Jak wszyscy się domyślają, Praga praktycznie nie była zniszczona podczas działań II światowej, dlatego to miasto jest ładne i warto zwiedzić Pragę. I tak samo Berlin, spokojnie na jakieś spotkanie Polonii byśmy pojechali. Dlatego właśnie, no, mówię o tym wszem i wobec, że ja tutaj nie widziałbym problemu z mojej strony właśnie, aby wziąć dzieci, byśmy sobie gdzieś pojechali. Na pewno z noclegami, chociażby jeden symboliczny nocleg gdzieś w Pradze albo w Berlinie, to nie byłby problem, bo byśmy gdzieś u jakiejś Polonii tam sobie zanocowali albo w dowolnym innym dobrym, fajnym miejscu, więc tutaj to tym bardziej nie jest problemem. Jeszcze chociaż na koniec tego filmu wspomnę, że teoretycznie i praktycznie miałbym ponad 1 milion powodów, aby zadzwonić do dzieci i się skontaktować z dziećmi.
A co najmniej na przestrzeni 6 lat, no to tych milionów różnych powodów byłoby znacznie, znacznie więcej. Na przykład tutaj podam tylko kilka takich kluczowych wątków. Ostatnio zaraza była na całej planecie, cholera wie po co i cholera wie na co. Ta zaraza, tam wszyscy tam przyjmowali jakieś cholera wie co, doustnie, domięśniowo, w dupsko sobie jakieś zaszczyki, strzykawka, igła, ten, ampułki, No właśnie, więc była zaraza na nie wiadomo co. Tam część ludzkości się podziabała, nie wiadomo ile daweczek to dupsko tam wzięła, czy doustnie, dożylnie, albo jej jakkolwiek. Więc właśnie w związku z tą różną zarazą i tymi preparatami miałbym dziesiątki milionów powodów, aby zapytać się, czy dzieci przeżyły tę zarazę, czy zachorowały na zarazę, jak się czuły podczas tych różnych fali zarazy, bo ta zaraza na pewno miała fale jakieś i objawy, czy jakieś skutki uboczne dzieci po tej zarazie miały, czy chorowały, czy były w domku, czy na namordniki i te sprawy, czy się stosowały do zaleceń no, Ministerstwa Choroby i nagłych zejść śmiertelnych z tego świata i tak dalej. Więc no, jak ten cały okres trzyletni tej zarazy tam dzieci u siebie tam przeżyły lub nie przeżyły i tak dalej. Jak to mentalnie przeszły właśnie tą zarazę, siedzenie w domu, brak kontaktu z rówieśnikami, jak tam szkolnictwo, postępy w nauce, siedzenie w domu przed laptopem i zdalne nauczanie, więc to też jest ważne, jak się czują, czy są zdrowe, jak się odżywiają, czyli właśnie wyżywienie w tym okresie od 3 lat. I oczywiście następny ważny topik. No, tam taka zaraza była w rzece, że rzeka Odra, graniczna Wrocław, tam Odra przepływa i te sprawy, więc taka zaraza była w tej rzece właśnie w tamte wakacje, może trochę przed wakacjami 2022, więc no, zakaz wstępu do rzeki Odry, zakaz kąpieli, Szczególna uwaga, jak się przebywa w terenach właśnie plażowych, nadmorskich, czyli tutaj tuż przy samej rzece Odrze, żeby tam się nie zarazić jakąś zarazą od ryb i te sprawy, bo tam te ryby brzuchami w tej rzece Odrze pływały, więc właśnie wszystko, co się wiąże z zatruciem czasowym rzeki Odry i ze wszystkimi konsekwencjami tej zarazy, jaka była w rzece Odrze. No i oczywiście teraz, czy mają w związku z tym, co się wydarzyło, zamknięciem całego kraju, przemysłu, handlu i tak dalej, inflacja, podwyżki, więc czy dzieci mają na swoje utrzymanie, czy dzieci mają na jedzenie, czy dzieci mają kieszonkowe, czy dzieci mają na czynsz, na rent, na bills, na electricity, na gaz, więc czy mają na różne opłaty i tak dalej, czy mają na życie, tak ogólnie mówiąc. Dobrze, i teraz, jak wiadomo, od ponad półtora roku już konflikt pokojowy za naszą wschodnią granicą, więc jak to tam dzieci znoszą, że tam się biją za naszą wschodnią granicą, jaki to ma wpływ na dzieci, jak się czują, jak przechodzą to, że jest taki konflikt pokojowy za naszą wschodnią granicą. I teraz właśnie już od grudnia 22 roku, to chyba gdzieś było w okolicy Wigilia, grudzień, święta bożonarodzeniowe i tak dalej, że tam jakiś obiekt latający, który miał lotki, skrzydła, że tam wleciał na teren Polski, tam przeleciał połowę Polski albo całą Polskę i spadł gdzieś w lesie w okolicach Bydgoszczy. Bydgoszcz, takie miasto i najbliższe okolice. W Przewodowie też spadł blisko granicy. Potem ten balon przeleciał. Balon próbny. To na pewno był balon próbny i te pojazdy latające, które mogły mieć jakieś głowice mniej lub bardziej no, niszczące te głowice były lub puste, no ale były te głowice, bo silnik musiały mieć, lotki, skrzydła, żeby no Ten obiekt latający wojskowy, żeby mógł zalecieć 100, 200, 300 albo więcej kilometrów, no to musi mieć skrzydła i jeszcze kierowane stateczniki, żeby tam mógł w tym powietrzu skręcać i żeby dokładnie no, doleciał do Bydgoszczy na przykład. Więc jak widać, różne obiekty latające wlatują i przelatują poprzez przestrzeń powietrzną polską i ten jeden balon, jeden, ale to my o tym wiemy, że to są takie ilości, a w rzeczywistości ile tego wleciało, to tego nikt nie wie, nie widział, nie policzył. A jak załóżmy ktoś to jakoś nadzoruje czy coś, to nie podaje do publicznej wiadomości, czyli jest to ukrywane, żeby tam no, mieszkańcy no, nie bali się tego, że być może bardzo często w dzień lub w nocy różne obiekty latające przelatują nad Polską i nie są one zapraszane do nas. I tam te głowice, czyli w środku tego pojazdu latającego różne nieciekawe rzeczy mogą być, które jak gdzieś spadną na budynek, to rozwalą budynek i nawet kamień na kamieniu z tego budynku by nie został, a tym bardziej dachówki. No więc różne takie obiekty wlatują na teren Polski i w przestrzeń powietrzną Polski i my za bardzo nie wiemy o tym, jak często to się dzieje, ile tego jest lub ile tygodniowo wlatuje, ile miesięcznie, ile kwartalnie, a ile na pół roku tych balonów meteorologicznych, zwiadowczych, czy i tak dalej, i tak dalej. Dobrze, a w tamten piątek z rana podczas remontu ulicy Pomorskiej, Pomorska ulica, to jak się jedzie tutaj z rynku, Wrocław rynek, centrum miasta, ulica Pomorska to jest właśnie taka, można powiedzieć, składnik trasy wylotowej, wyjazdowej z Wrocławia, idealnie w kierunku północnym do miasta Poznań. Poznań. Załóżmy, że Wrocław i Poznań to takie miasta, gdyby co Wrocław, Poznań, leżą idealnie w linii pionowej. Linia pionowa, idealnie jak na mapie czy na globusie. Wrocław, Poznań to jest linia pionowa. Więc żeby z centrum Wrocławia jakoś wyjechać w kierunku Poznania, no to No, przez ulicę Pomorską można jechać, więc ona jest tam remontowana, to jest dość długa taka ulica o dużym znaczeniu, więc tam się remontuje tą ulicę teraz już kilka miesięcy, bo to długa ulica, więc kilka miesięcy się remontuje. Torowiska tramwajowe, linie autobusowe, kilka linii, więc dość duży ruch na most Osobowicki, na most Trzebnicki przez rzekę Odrę, tutaj na dzielnicę Osobowice oraz Karłowice, w zależności jaką opcję się wybierze, żeby się wydostać z Wrocławia i kierować się już na miasto Poznań. Więc właśnie tam znaleziono na ulicy Pomorskiej w piątek rano taki ładunek podwieszany pod skrzydła. Też na pewno miał lotki jakieś, ten ładunek. Być może nawet silnik, bo na pewno niektóre produkty niemieckie z czasów II światowej, na przykład z roku 1937. Wszyscy pamiętamy rok 1937, czyli jeszcze przed rozpoczęciem II światowej, to już na niektórych modelach testowych takich, no to na pewno już silniki tam jakieś małe tam dawali. Więc to był ładunek podwieszany pod skrzydła samolotu o masie 250 kg, czyli już taka zabawka dość duża, kilka metrów. Ładunek lotniczy podwieszany pod skrzydła samolotu tam znaleziono. Nastąpiła ewakuacja ludności cywilnej, osób starszych, kobiet i dzieci. Właśnie tam, w tej okolicy elektrociepłowni Wrocław, tam taki jest duży, wysoki komin, że widać z samolotów, gdy podchodzą do lądowania na lotnisko we Wrocławiu i jak startują. A szczególnie w nocy, to tam w połowie długości komina, tam są dwa kominy w elektrociepłowni Wrocław, jest taki w miarę niski komin i taki dwa razy dłuższy, wysoki komin, więc tam są światła migające czerwone w nocy, więc właśnie tym bardziej wieczorem albo w nocy widać z samolotu właśnie, gdzie jest elektrociepłownia, bo te kominy się świecą w nocy, więc właśnie tam w najbliższej okolicy elektrociepłowni Wrocław ten ładunek lotniczy z roku 1937 znaleziono i nastąpiła ewakuacja ludności cywilnej. Dlatego tym bardziej miałbym powody, aby właśnie zadzwonić do dzieci, zapytać się, czy przeżyły tam ewakuację, ile tam stresów miały, jak się czują i wszystko, co się z tym wiąże. Więc jak tutaj właśnie wspomniałem w tym filmie, mam wiele, wiele, wiele milionów powodów, aby być w kontakcie z dziećmi. Chociażby tylko po to, co tutaj wymieniłem, że różne rzeczy się dzieją na bieżąco we Wrocławiu i nie tylko. I to daje mi kosmiczne i boskie prawo, aby być w kontakcie z dziećmi, żeby do nich dzwonić, rozmawiać i tak dalej. Ale państwo polskie odebrało mi dzieci, więc wiadomo, co ja na to. Można się w miarę łatwo domyśleć, co ja na to, że mam inne zdanie niż państwo polskie. No więc państwo polskie to jest grupa przestępcza świadoma, gdyż uniemożliwia mi kontakt z dziećmi, nawet gdy jest sytuacja właśnie taka szczególna i wyjątkowa, stan wyższej konieczności, nie tylko. Dlatego państwo polskie to świadoma, cyniczna organizacja przestępcza. Dziękuję.